Dzień dobry, ja nazywam się Dawid Łuczka, a moim dzisiejszym gościem jest kurator województwa kujawsko-pomorskiego, pani Grażyna Dziedzic.
Dzień dobry.
To chciałbym się w ogóle zapytać, jak to się stało, że jest pani kuratorem naszego województwa?
Dostałam taką propozycję od pani minister Nowackiej i przystąpiłam do konkursu. No i ten konkurs szczęśliwie wygrałam. Rozpoczęłam więc działania, które są właściwe dla kuratora oświaty.
A kim pani była przed pracą w kuratorium?
Przez 26 lat byłam dyrektorem trzeciego liceum ogólnokształcącego w Bydgoszczy. Przedtem pracowałam jako nauczyciel polonista. Stąd doświadczenie w szkole od tej drugiej strony mam bardzo duże.
A czym zajmuje się takie kuratorium? To znaczy, jakie należą do niego zadania, funkcje, jakie posiada?
To przede wszystkim kurator realizuje politykę oświatową państwa. Musi dbać o poziom edukacji w całym województwie, w którym działa. Nadzoruje prawidłowość pewnych działań i procesów, zarówno dydaktycznych, jak i wychowawczych, we wszystkich szkołach publicznych, niepublicznych, w przedszkolach i w placówkach edukacyjnych. Kurator także dba o zapewnienie dobrej organizacji wypoczynku dzieci i młodzieży w czasie ferii letnich, zimowych. No i współpracuje z prezydentami, wójtami, starostami, czyli z jednostkami samorządu terytorialnego, bo jak gdyby razem nam leży na sercu ta idea, żeby szkoły rozwijały się dobrze i zgodnie z prawem.
To jakby tak pani miała określić, to kurator to jest bardziej taki surowy rodzic czy pomocnik ucznia?
Założyłam od samego początku, że kurator i wizytatorzy mają być przyjaciółmi szkół, mają przede wszystkim wspierać. Oczywiście, że kontrola, skoro jesteśmy <clears throat> organem nadzorującym, to kontrola jest wpisana w działania <clears throat> kuratoryjne, ale to dopiero w drugiej kolejności. Przede wszystkim mamy być tym przyjacielem, który wspiera szkoły, pomaga, wskazuje drogę, wyjaśnia, przybliża, pokazuje różne rozwiązania.
A to jak pani powiedziała, że kuratorium ma wspierać ucznia, to kto może zwrócić się o pomoc do kuratorium?
Właściwie wszystkie podmioty, które związane są ze szkołą, czyli i uczeń, i nauczyciel, i dyrektor, i rodzic, no i także tak zwany czynnik społeczny, czyli ktoś, kto po prostu ma jakiś problem, zapytanie, niepokój związany z edukacją, może się zwrócić do kuratorium z pytaniem, z prośbą o pomoc czy o wyjaśnienie.
No a takie zgłoszenie do kuratorium może realnie pomóc danemu uczniowi na przykład?
No, mam taką nadzieję, że po to Podejmujemy różne działania, żeby one skutkowały pomocą, bo gdyby to było tylko wymiana papierów, to byłoby to straszne.
A mogłaby Pani podać jakiś przykład bez podawania imiona, nazwiska i szkoły takiej sytuacji?
No, na przykład niedawno wpłynęła taka prośba o interwencję w szkole, gdzie była przemoc rówieśnicza. No, bardzo niepokojące zjawisko, skutkujące czasami no, tragicznymi skutkami, więc podjęliśmy działania, pojechał wizytator, zbadał sytuację, porozmawiał z nauczycielami, z uczniami, z jak gdyby wszystkimi stronami konfliktu. No i wdrożono określone tam rozwiązania, taki program naprawczy jakby. I mam nadzieję, że problem został zażegnany.
A na czym polegał ten program naprawczy, jakby Pani mogła wyszczególnić?
Zobowiązały się obie strony tego konfliktu do poszanowania określonych zasad, bo sytuacja była taka przemocowa, że jedna grupa uczniów popadła w konflikt z inną i zaangażowali się w to także rodzice, bo wiadomo, że uczeń jest dla swojego rodzica zawsze opiniogenny, opiniotwórczy, bo to, co mówi dziecko w domu, to rodzic przyjmuje jako prawdę. Przy takich konfrontacjach, zorganizowaniu takich konfrontacji okazało się, że no nie do końca jest tak, jak mówią uczniowie, i zarówno z jednej, jak i z drugiej strony konfliktu, więc no, przyjęto pewne jak gdyby zasady współdziałania. No i wszystko zależy od tego, czy obie strony będą respektowały to porozumienie, czy nie.
A jeśli nie będą respektowały, to...
No to trzeba będzie się zastanowić nad innymi metodami, no bo to rezygnować nie można, a na pewno przemoc rówieśnicza jest, jakiekolwiek wymuszanie, czy to psychiczne, czy fizyczne, jest nie do zaakceptowania.
A no to takie kuratorium ma na przykład wpływ tego, czego się uczymy w danej szkole? W ogóle w szkole?
W jakimś sensie tak. No, generalnie Ministerstwo Edukacji no, wydaje rozporządzenia dotyczące zakresu materiału, pracuje nad programami nauczania, ale przecież słucha tak zwanej dyskusji społecznej, w której kuratorium bierze również i udział. I no, w tej chwili jesteśmy na progu zmian, które wejdą od 1 września, bo jak pewno wiesz, będą okrojone na szczęście dla uczniów
Na szczęście.
właśnie programy nauczania z wielu przedmiotów, z 18 przedmiotów. Stąd kuratorium również ma wpływ na to, no w sensie takim, że nie wydaje tego rozporządzenia, bo nie ma takich kompetencji, ale zajmuje ważny głos w tej dyskusji, który jest słyszany przez ministerstwo.
A jeśli dana szkoła nie będzie wykonywać podstawy programowej?
Oj, to by było straszne. To jest w ogóle nie do pomyślenia taka historia. No to by było łamanie prawa. To tak jakby ktoś założył, że będzie nauczał według swoich zasad i łamanie prawa jest w ogóle niedopuszczalne w szkole.
A kuratorium ma wpływ na to, czy nauczyciel zostanie zatrudniony w szkole, czy też nie? Może kogoś polecić?
Nie, nie. Takich rzeczy to kuratorium nie robi. Te decyzje podejmuje dyrektor szkoły, który zatrudnia nauczyciela. Szkoły są autonomiczne, mogą podejmować takie decyzje sami. Robią tak zwane castingi na stanowisko nauczyciela i na przykład jeżeli poszukują nauczyciela biologii i zgłasza się tam powiedzmy 5 kandydatów, no to przeprowadza się taką rozmowę i w trakcie tej rozmowy no podejmuje się pewne decyzje, czy tego nauczyciela zatrudnić, czy nie, kogo wybrać z tej grupy. Natomiast kuratorium może mieć jakiś głos w sytuacji, kiedy raczej w drugą stronę pozbawia się kogoś prawa do nauczania, no ale to są takie sytuacje skrajne, gdzie następuje jakiś konflikt z prawem danego nauczyciela i takich sobie nie życzymy.
<laughs> A kuratorium ma wpływ na to, na wysokość zarobków nauczycieli?
Ubolewam, ale nie, <laughs> bo to również reguluje minister edukacji, ten poziom zarobków i kurator może przydzielić nagrody raz do roku. To są tak zwane nagrody kuratora, o które ubiegają się nauczyciele, ale nie składają sami tych wniosków, tylko organ prowadzący, więc albo prezydent, albo wójt, albo starosta, albo burmistrz kieruje taką prośbę do kuratorium i wówczas kuratorium rozpatruje i przyznaje takie nagrody kuratora. Natomiast nie są to podwyżki, nad czym ubolewam.
A jak ocenia Pani aktualny system edukacji w Polsce i do czego Pani by chciała dążyć?
Chciałabym, żeby osiągnąć taką stabilizację w edukacji, bo edukacja jest narażona ciągle na zmiany. Wiem, że te zmiany, które teraz będą wchodziły od września, one są konieczne i dobrze, że wchodzą w sposób taki powolny, bo jest zapowiedź wielu zmian, ale nie wszystkie będą wchodziły od 1 września. Powinna to być ewolucja, a nie rewolucja. Rewolucja nie sprzyja nigdy dobremu nauczaniu, bo zarówno uczeń, jak i nauczyciel, jeżeli ciągle ma być przestawiany na inne tory, jest zdezorientowany i to nie służy niczemu dobremu. Niemniej niektóre zmiany są konieczne, no bo nie byłoby rozwoju, gdyby nie było zmian, więc na tym też polega rozwój w każdej dziedzinie. No tyle.
A na jakim państwie i dlaczego chciałaby pani kurator, żeby wzorowało się polskie państwo?
No nie chciałabym, żeby jeden do jednego jakikolwiek wzór tutaj poszukać, bo musimy sobie swój polski wzór wypracować, ale warto korzystać z różnych dobrych rozwiązań i takie inspiracje warto szukać w systemach innych krajów. Na przykład fajnym systemem jest system fiński, ale docierają do nas takie no, różne nowinki z różnych krajów, więc nie chciałabym się tutaj na żadnym zdecydowanie opierać. Tak jak powiedziałam, no, inspiracje dobrymi pomysłami są zawsze korzystne. To tak jak szkoły, które często spotykają się dyrektorzy, nauczyciele, uczniowie na różnego rodzaju uroczystościach czy imprezach i wymieniają się nawet tak nieoficjalnie różnymi pomysłami, to zawsze inspirują się do fajnych rozwiązań.
A jaka była pani ścieżka zawodowa? W sensie, od czego pani zaczynała, że stała się pani najważniejszą osobą w edukacji w naszym województwie?
Nie wiem, czy jestem najważniejszą, bo wydaje mi się, że najważniejszą osobą jest zawsze uczeń, wokół niego się wszystko kręci. Ale zaczynałam jako nauczyciel polonista w szkole podstawowej w Bydgoszczy, numer 38 i krótko tam bardzo pracowałam. Krótko pracowałam też w szkole zawodowej, tylko przez rok. I potem trafiłam do liceum, do trzeciego liceum i wszędzie byłam oczywiście polonistą, bo jestem z wykształcenia polonistą. Cieszy mnie ta droga, bo to jest takie doświadczenie, którego nie można przecenić, bo człowiek się uczy odbioru różnych emocjonalności ucznia. Inna w szkole podstawowej, zupełnie inna w szkole zawodowej i inna w liceum ogólnokształcącym. Przez kilka lat pracowałam też jako wykładowca akademicki i to mi naprawdę daje dużo, bo takie wielorakie spojrzenie i również taki dystans do tego, co się ogląda, z czym się człowiek styka, że nie wszystko trzeba mierzyć taką samą miarą.
Co jest najprzyjemniejsze w pani kurator pracy?
Myślę, że kontakt z różnymi ludźmi, z ludźmi ciekawymi, bo zarówno w szkole miałam kontakt z bardzo fajnymi, młodymi ludźmi. Czasem ubolewamy, że co 4 lata przychodzi nowa ekipa, a ta była taka fajna, ale tak naprawdę ciągle przychodzą fajni, mądrzy ludzie z ogromnym entuzjazmem, który trzeba rozwijać, a nie zniszczyć. No, cenię sobie też to, że nauczyciele, jak się w nich wyzwoli właściwe emocje, to potrafią być bardzo kreatywni. Wszyscy się wzajemnie od siebie uczymy i wydaje mi się, że to są takie wartości, które są niezapomniane i które powodują, że ten nasz zawód jest naprawdę wielki.
A co jest za to najtrudniejsze?
Najtrudniejsze to jest rozpatrywanie skarg, zwłaszcza teraz, jak pracuję w kuratorium, ale również w szkole, kiedy byłam dyrektorem, tak samo. Skargi są zawsze przykre. Skargi są trudne do oceny, bo często jest tak, że niejednoznacznie bardzo wybrzmiewa ten ostateczny jak gdyby wyrok. Nie wiemy, czy słusznie postąpiliśmy, czy być może coś tam się zaniedbało, więc skargi są niemiłe. I w ogóle sam fakt, że one wpływają, że coś tam się dzieje niedobrego, już jest niefajny.
A gdyby pani kurator nie pracowała w edukacji, to gdzie by pani siebie widziała teraz?
W ogóle sobie <laughs> nie wyobrażam nie pracować w edukacji. Śmieję się, że całe życie jestem w szkole, od 7 roku życia, tylko w różnych jak gdyby miejscach. Raz w ławce, raz po drugiej stronie ławki, raz z boku tej szkoły, ale dla szkoły. Niemniej pewno gdybym nie pracowała w szkole, to chciałabym pracować w kulturze. A dzisiaj jest w ogóle Międzynarodowy Dzień Pracownika Kultury, więc również i panu redaktorowi, i panu operatorowi składam najlepsze życzenia <laughs> i wszystkim ludziom, którzy w kulturze pracują.
Dziękujemy bardzo.
I wydaje mi się, że to by była taka działka, w której bym się odnalazła. Może dlatego, że jestem polonistą z wykształcenia, polonistką z wykształcenia i ta kultura jest mi najbliższa.
Jeśli miałaby pani dać na sam koniec 3 złote rady uczniom, to jakie to by były?
Bądź sobą, bądź uczciwy, zwłaszcza wobec siebie, ale i wobec innych. I pozytywnie patrz na świat.
Dziękuję bardzo i dziękuję pani kurator za poświęcony czas i za to, że możemy tym razem gościć u pani kurator.
Bardzo dziękuję, była to niezwykle miła wizyta.